Witajcie. Jak większość z Was zna moją historię i wie, co się wydarzyło w dwa tysiące szesnastym roku. Wie też, że mój każdy dzień od tych kilku lat to jest nieustanna walka, nieustanna walka o każdy grosz, by móc cokolwiek robić, o każdy ruch, aby wykonać, by być wsparciem jeszcze kiedyś dla mamy i dla synka. Ja nie znam innego życia. Teraz obecnie czytam swoją trzecią książkę, żeby się rozwijać, żeby znaleźć jakiś sens w życiu, żeby do końca życia nie siedzieć przykuty do fotela. Pierwszą moją książką, która towarzyszy mi od czasu wypadku, jest zawsze Biblia. Um, powiem Wam, że w tej książce zacząłem odnajdywać więcej motywacji, więcej siły i zrozumiałem, że czasami łatwo jest poczuć się w dołku, mieć wszystkiego dość, chcieć zrezygnować i się poddać. Zwłaszcza gdy stawiamy sobie do osiągnięcia ambitne cele i napotykamy w ich realizacji na różne problemy, przeszkody i trudności. To są bardzo trudne momenty. Są też oczywiście sytuacje, że poddanie się i rezygnację to rzeczywiście najlepsze rozwiązanie. Jednak w większości e, przypadków trzeba po prostu znaleźć w sobie siłę i przetrwać te okresy zniechęcenia. Iść naprzód w stronę swoich marzeń i celów. Kontynuować swoje wysiłki bez względu na wszystko. Ja się kilka razy wywróciłem, ale podnoszę się silniejszy. Im bardziej jesteś wytrwały i zdeterminowany, by osiągnąć swój cel, tym więcej osiągniesz sukcesów. Zobaczcie, ja już zacząłem robić pierwsze kroki po tych kilku latach. Jest kilka takich pomocnych rzeczy, które e, każdy z Was powinien wziąć pod uwagę, kiedy z- zaczyna myśleć o porzuceniu tego, co próbuje uzyskać. Mogą się one przydać, bo mi się przydają. Przede wszystkim zawsze zapamiętaj, że robisz to, co robisz z jakiegoś powodu. Jakie jest twoje po co? Jakie jest twoje dlaczego? Pomyśl o wszystkich różnych przyczynach, dla których w pierwszej kolejności postanowiłeś osiągnąć swój cel. Przypomnij sobie, co spowodowało, że podjąłeś działanie. Jakie motywy i pragnienia tobą kierowały. Gdy twoje uzasadnione i twoje po co będzie silne, to będziesz potrafił robić to, co robisz, niezależnie od tego, jakby trudne nie było. Dobrym pomysłem być może nawet jest takie sporządzenie swoich e, powodów. Możesz mieć tą listę zawsze przy sobie, spojrzeć na nią. Gdy zaczniesz wątpić w swoją zdolność do osiągnięcia swojego celu, możesz na nią spojrzeć i przypomnieć sobie, dlaczego ja to robię. Ja to robię dla mamy i dla synka i dlatego walczę. Wiele osób ma skłonność do rezygnacji ze swoich celów, bo traci z oczu, po co starają się je osiągnąć. Mając taką listę po, po powodów, dla których warto robić, będziesz w stanie utrzymać się na właściwej drodze, nawet w najtrudniejszych czasach.
Prawdopodobnie będą okresy, w których będziesz czuł, że po prostu nie jest to już warte zachodu. Właśnie wtedy właśnie będziesz musiał spojrzeć na swoje powody i motywacje, które spowodowały, że zacząłeś. Takie przypomnienie wzmocni cię, doda ci siły, ale aby mimo wszystko to kontynuować. Ostatnią rzeczą, którą chcesz zrobić, jest przyjęcie nastawienia, że porażka jest nie do przyjęcia. Ponieważ jeśli boisz się popełnić błąd, czy doznać, doznać w ogóle jakiejkolwiek porażki, będzie cię to ograniczać i blokować w działaniu. Zobaczcie, mi mówili, że ja nigdy nie będę chodził, że nigdy nie będę samodzielny, a zobaczcie, już po schodach schodzę. Idę do łazienki. To dzięki wam. Każdemu z nas czasami coś się nie udaje. Jednak jeśli na to pozwolisz, twoje porażki i niepowodzenia mogą być dobrą okazją do nauki i doskonalenia. Czasem wygrywasz, czasem się uczysz. Wyciągając wnioski ze swoich porażek, możesz wprowadzać zmiany, które spowodują, że będziesz w przyszłości działał skuteczniej. Ja się nie poddaję, walczę cały czas. Jeśli przyjmiesz nastawienie, że porażka to nic złego, że to tylko życiowa lekcja, którą trzeba przerobić, odejdzie ci część stresu i zdejmiesz nieco presji ze swoich barków. Wiele osób uważa, że porażka jest oznaką słabości i nie powinna być tolerowana, tak piszecie mi czasami w post pod postami. A ten, kto ponosi porażkę, jest do niczego. Ja się przewracałem tyle razy i się nie poddam. Nauka przez błędy i niepowodzenie jest to jednak niezwykle ważna część drogi do sukcesu. Do sukcesu w ogóle. Presja, jaką ludzie wywierają na samych siebie, aby osiągnąć ten sukces, jest tak naprawdę jednym z najczęstszych powodów, dla których rezygnują. Przecież o wiele łatwiej jest po prostu się poddać, niż dalej naprzód iść. Jednak jeśli zrezygnujesz, nigdy na, nawet nie dasz sobie szansy na osiągnięcie tego sukcesu. Jeśli się poddasz, nie doświadczysz tego niesamowitego uczucia spełnienia, gdy czujesz, że zdobywasz swój upragniony cel. Moim marzeniem jest to, żeby być wsparciem dla mamy i nie zrezygnuję, będę walczył. Pamiętaj, koniec nie jest wtedy, kiedy przegrasz. Prawdziwy koniec jest wtedy, kiedy zrezygnujesz. Strach. Twój strach jest kłamstwem. Strach to bardzo prawdziwe uczucie, które doświadczają, którego doświadczają wszyscy ludzie. Ja, ty. Strach to pierwotny instynkt, który jest w każdym z nas. W sytuacjach zagrożenia życia w ogóle, czy zagrożenia, strach może uratować nam życie. Jednak strach może być też twoim największym wrogiem. A to dlatego, że twój mózg często cię okłamuje. Rozdmuchuje wszystko nieproporcjonalnie do sytuacji.
Dlatego też nie pozwól, aby twoje wątpliwości, obawy i lęki przejęły nad tobą kontrolę. Nawet jeśli boisz się tego, co może się stać, znajdź w sobie odwagę, by działać mimo tych wszystkich obaw i staraj się poszerzać swoją strefę komfortu. Kiedy zdasz sobie sprawę, że twój strach jest uzasadniony i bez, bezproduktywny, możesz go stopniowo zacząć przezwyciężać. Jeśli pozwolisz się kontrolować przez strach, nigdy nie pójdziesz dalej ze swoim rozwojem i nie osiągniesz celu. Ja się nie poddaję i nie poddam. Chociaż prawdą jest, że czasem strach może być dobrym motywatorem. Boimy się konsekwencji, więc coś robimy. Może być również bardzo destrukcyjny, gdy próbujesz osiągnąć swoje cele. Może się coś stać, ja już raz złamałem biodro. Jeśli kiedykolwiek dopadną cię myśli porzucenia tego, co próbujesz zdobyć, bo zaczynasz się bać, pamiętaj, że twój strach nie ma nad tobą kontroli. Chyba że na to pozwolisz. Wszyscy możemy nauczyć się czegoś ważnego dzięki strachowi, który odczuwamy, gdy staramy się osiągnąć nasze cele. Możesz potrzebować pomocy. Człowiek nie jest samotną wyspą. Wystąpią sytuacje, że będziesz potrzebował od kogoś pomocy. W proszeniu o pomoc nie ma nic złego. Zobaczcie, ja to robię od tylu lat, bo tylko dzięki wam mogę mieć rehabilitację. Tylko dzięki wam mogę walczyć o marzenia. Nie jest to powód wstydu. Wszyscy czasem potrzebują tej pomocy, aby osiągnąć to, o co starają się osiągnąć. Ludzie, którzy nie potrafią się do tego przyznać i prosić o wsparcie, zazwyczaj rezygnują. Pomoc może być potrzebna w różnych sytuacjach, gdy jesteś przytłoczony albo brak ci pewnej wiedzy lub umiejętności. Ja nie mam ani wiedzy, ani umiejętności, ale staram się rozwijać. Nikt nie jest w stanie zrobić wszystkiego samodzielnie, dlatego też rzeczą zrozumiałą, że trzeba prosić o pomoc, gdy coś przekracza twoje możliwości. Jest wiele sytuacji w życiu, w których pomoc jest nie tylko dobra, ale i konieczna. Czasami możesz potrzebować całego zespołu ludzi, mnóstwa ludzi i o różnych kompetencjach, aby zrealizować swój projekt i osiągnąć cele. Chociaż ważne jest, by być samodzielnym. Trzeba też umieć przyznać się, gdy potrzebna jest nam pomoc w jakiejś sprawie. Jak bardzo będziesz żałował swojej decyzji, powinieneś też zastanowić się, jak bardzo będziesz potem żałował, że zrezygnowałeś.
Być może w chwili, w tej chwili i poddanie się wydaje się dobrym pomysłem, jednak ostatecznie możesz <laughs> mieć poczucie żalu i będziesz dręczył się pytaniami, co by było, gdybym się, się nie poddał, gdybym nie zrezygnował, a walczył dalej. Większość osób, które zrezygnowały z tego, co chciały osiągnąć, czuje się później okropnie. Rozmawiałem z tyloma ludźmi w tych ośrodkach, że naprawdę słyszałem takie historie, więc po prostu nie warto tego robić. Przyjmij sobie sytuację, jak czułeś się w przeszłości, kiedy z czegoś zrezygnowałeś, a potem żałowałeś swojej decyzji. Czy było to miłe uczucie? Raczej nie. Czy chcesz tego znowu doświadczyć, a rezygnując? Rezygnacja jest prawdopodobnie najszybszym sposobem, aby dopadł cię żal za utraconą bezzwrotną szansą. Tak długo, jak będziesz o tym pamiętał, nie powinieneś mieć żadnego problemu, aby podążać dalej w kierunku swojego upragnionego celu. I na koniec wam powiem tak. Rezygnacja, rezygnacja w ogóle i poddanie się może być niezwykle kusząca, zwłaszcza gdy to, co próbujesz zrobić, jest trudne, bardzo trudne pod wieloma względami. Jednak jeśli weźmiesz pod uwagę powyższe kwestie, o wiele łatwiej ci będzie kontynuować, dopóki nie osiągniesz sukcesu. Porażka jest nieodłączną częścią życia, której czasem nie można uniknąć, ale nie można, nie można tego samego powiedzieć o rezygnacji. A, tak naprawdę poddanie się jest wyborem, którego powinieneś starać się uniknąć. Właściwie nastawienie może zdziałać cuda. Jeśli masz skłonność do szybkiego poddawania się i rezygnacji, gdy sprawy stają się trudne, wszystko sprowadza się do twojego sposobu myślenia i perspektywy, z jaką przyjmujesz. Możesz osiągnąć sukces, ale nie osiągniesz go, jeśli zrezygnujesz. Trzeba być silnym i nie poddawać się. Musisz postanowić, że nie zrezygnujesz, dopóki nie osiągniesz celu. I to jest mój przekaz do wszystkich tych, którzy walczą o marzenia. Ja swo- swoją osobą pokazuję, że nie ma rzeczy niemożliwych. Rozwijam się, uczę się, bo chcę żyć. To, że nie chodzę, że nie jestem samodzielny, że nie potrafię zrobić kanapki sobie, to nie przekreśla mnie. Staram się uczyć, rozwijać, bo wierzę, mocno wierzę w to, że wygram, że wygram życie, że będę wsparciem dla mamy i będę wsparciem dla synka. Dziękuję wam, dziękuję tym wszystkim, którzy mi pomagają. Dziękuję wam za wszystko, za wasze serca, za to, że jesteście ze mną w tej walce, w tej nierównej walce. Dziękuję wam za każdą złotówkę, za wszystkie ubrania, za wszystkie prezenty. Dziękuję wam. Dziękuję z całego serca i pozdrawiam.
Dziękuję wszystkim, którzy pomagają tacie.
Dziękuję wam wszystkim z całego serca za waszą pomoc, za to, że mogę walczyć dla synka, dla mamy. Dziękuję wam za każdą najdrobniejszą pomoc. Dzięki wam wierzę, że to mi się kiedyś uda. Dziękuję.